Nie powinna go pani urodzić. Ciąża zagraża życiu pani, dziecko urodzi się martwe. Tak orzekł lekarz Wadowicki, gdy Emilia z Kaczorowskich była w ciąży z przyszłym papieżem. Nie będzie prowadził jej ciąży. Rzeczywiście urodziła pierwsze dziecko normalnie. To był Edmund, jej syn. Później lekarz. Chciał rozgryźć tajemnicę jej choroby. Do tej pory nie wiemy, na co chorowała. Druga ciąża, papież miał bowiem siostrę. On sam nie wiedział, jak miała na imię. 2 lata po jego śmierci przypadkowo znaleziono w Wiedniu zapiskę w papierach wojskowych, że urodziła się córeczka, żyła 7 godzin. Miała na imię, zdążyli ją ochrzcić, miała na imię Olga Maria, to była siostra Jana Pawła II. No a to dziecko nie powinna urodzić. Chciała jednak, lecz lekarz nie będzie się opiekował. Mąż znalazł po znajomościach lekarza Austriaka wojskowego, który się opiekował nią w tej dramatycznej ciąży. Urodziła zdrowego syna i prawdopodobnie z wdzięczności dla swojego męża dała synowi imię męża, Karol. Karol Wojtyła był synem Karola Wojtyły. Lekarz Wadowicki się dużo nie mylił. Tylko 3 lata była ona w pełni sprawna przy swoim dziecku. Po czym zmorzyła ją choroba. Przez 6 lat obłożnie chora, zamykała się na klucz w pokoju, gdzie tylko mąż miał dostęp. Synów tego starego Edmunda i młodszego Karola dopuszczała tylko wtedy, gdy była w stanie w miarę spokojnie na nich spojrzeć. Tak to dochodziły za drzwi zamkniętych jęki. Wiedziano, że bardzo cierpi. Papież później powie o nim: matka, ona nauczyła mnie cierpieć. Zmarła, gdy miał 9 lat. Był przed pierwszą komunią świętą. Mąż, ojciec nie wiedział, jak to dziecku powiedzieć. Poprosił wychowawczynię ze szkoły, żeby mu to przekazała. A później musiał przygotować pierwszą komunię świętą dla Karola Wojtyły.
Może ktoś zauważył, jak oglądał pierwszokomunijne zdjęcie przyszłego papieża, że ma ubrane, wtedy były obowiązkowe, białe buciki do pierwszej komunii. I ma ubrane buciki dziewczęce. Tak się chłop zna na ubieraniu dzieci. Co było w sklepie, to kupił, nie? Co będzie szukał? I on był w dziewczęcych bucikach do pierwszej komunii. A później wziął swojego syna do Kalwarii Zebrzydowskiej, to niedaleko od Wadowic. Razem klękli w kaplicy Matki Bożej Kalwaryjskiej. I wtedy ojciec pokazał na obraz Matki Bożej i mówi do syna: to jest teraz twoja matka. Papież przyszły przeżył to bardzo głęboko, skoro kilkakrotnie o tym przypominał. A pamiętał całe życie tę katechezę, tę lekcję religii. Później były kolejne śmierci. Miał 14 lat, kiedy Edmund jako lekarz zgłosił się do opieki nad zakaźnie chorą kobietą w Bielsku Białej. Stare lekarskie wygi nie chcieli opiekować się, bo nie wiadomo co za choroba. On się zaraził i zmarł. Szpital nosi teraz jego imię, Edmunda Wojtyły. Oddał życie za pacjentkę. Miał 21 lat w czasie okupacji. Wrócił z zakładów sodowych Solvay. Tam pracował, żeby nie wzięli go na roboty do Niemiec, bo był młody. Niemcy takich szukali. A ojciec siedzi przy stole. Mieszkali wtedy na Dębnikach w Krakowie. Martwy. Nie dopił herbaty do końca. Połowa herbaty była wypita, a on martwy, sztywny przy stole. Wtedy nie wytrzymał. Wybuchnął płaczem. Dziewczynie, która przyniosła obiad od rodziny Kydryńskich, zaprzyjaźnionej z nimi, wiemy, że Wojtyła wtedy wybuchnął płaczem, mówił: nie byłem przy śmierci mamy, ani brata Edmunda, a teraz nie byłem przy śmierci ojca. Całą noc ten 21-letni student siedział przy stole z trupem swego ojca i modlił się. Tak się żegnał z ojcem.
Minęło wiele, wiele lat. 13 maj 1981, godzina 17:19. Dokładnie dzień, miesiąc, godzina i minuta, kiedy w 1917 roku po raz pierwszy się w Fatimie objawiła Matka Boża. Bandyta, terrorysta Ali Agca strzela do papieża. Na placu Świętego Piotra jest koło 100 tysięcy ludzi. Papież poświęcił na początku tej wizyty, wtedy audiencji, ambulans. Nikt nie przypuszczał, że będzie pierwszym pacjentem w tym ambulansie. Pierwszy pocisk przestrzelił mu prawe ramię powyżej łokcia. Rykoszetem uderzył w jedną z pielgrzymujących do Rzymu Amerykanek. Wyleciał i trzeciej osobie, kobiecie, która przyjechała z Amerykanami, ale to jest Polka, urodzona w Wadowicach, w dniu i w miesiącu tym samym co papież, tylko inny rok oczywiście, a taki zbieg okoliczności. Ręka po pierwszym pocisku troszeczkę się obsunęła. Drugi pocisk roztrzaskał w prawej ręce palec wskazujący i przeszył wnętrzności papieża na wylot. Rozszarpał je w 12 miejscach, trzeba było je zszywać. Utkwił w tapicerce samochodu papieskiego tuż przy księdzu Dziwiszu. Trzeci pocisk nie wypalił. Broń się zacięła. Podczas procesu Ali Agcy producent tej broni stwierdził, że to się zdarza. Badania laboratoryjne, techniczne nad tą bronią mówią, że raz na milion wystrzałów ta broń się może zaciąć. To był ten milionowy raz. Coś jak szóstka w totolotka. Ali Agca mówił, że celował tym razem w głowę, żeby go rozwalić do końca. Byłby to strzał śmiertelny. Papież ranny, siostra zakonna, która stała koło Ali Agcy, rzuciła się na niego. Tak naprawdę to go ocaliła, bo ludzie by go rozszarpali w strzępy. Policja go wzięła. Papież raniony wpadł w ręce Dziwisza. Dziwisz go pyta, gdzie? W brzuch. Boli? Papież skinął głową, że boli. I od tej pory papież o nic nie pytał. Kto, za co, czy przeżyje, gdzie pojadą. Nie przesadzam teraz. Umierający papież powtarzał dwa zdania bez przerwy.
Jezu miłosierdzia, Maryjo, Matko moja. Ta druga modlitwa to od swojego ojca z Kalwarii. Oto matka twoja, teraz, synu. Maryjo, Matko moja. I tak bez przerwy. Jezu miłosierdzia, Maryjo, Matko moja. Wsadzili go do tego ambulansu, który poświęcił. Wskoczyli do środka Dziwisz i Megi, drugi sekretarz, który później był arcybiskupem w Irlandii, już jest teraz na emeryturze. I on to opowiadał te szczegóły swoim klerykom w seminarium w Irlandii. Jak dojechaliśmy do Gemelli w ciągu 7 minut, po prostu nie mam pojęcia. Jakby się zegarki wszystkie popsuły. Bo papież był wtedy w Gemelli 74 dni i oni się z Dziwiszem wymieniali w dyżurach przy papieżu. Jeździli codziennie. Zawsze mierzył czas i mówi, byłem zaskoczony. Nigdy, nawet gdy nie było korków, nie jechałem krócej niż 13 minut. A wtedy były korki. I to takie, kto widział korki w Rzymie, to wie. Policja na sygnale stoi w korkach, no gdzie się usuną, no gdzie? Musieliby zniknąć. Jechali 7 minut. Ale lekarze orzekli, że gdyby przyjechali 5 minut później, to by ich rola była tylko jedna, wypisanie karty zgonu. Nie przeżyłby na pewno. Na progu Gemelli według Dziwisza papież osłabł. Według Megi papież zemdlał. Przestał w każdym razie mówić: Jezu miłosierdzia, Maryjo, Matko moja. Przygotować operację to nie taka łatwa sprawa. Salę wyznaczyć, włączyć wszystkie przyrządy, lekarzy zebrać, przebrać. To trwa. Wszystko było gotowe. Taki zbieg okoliczności. Mieli operować polityka włoskiego, ale to nie była operacja ratująca życie, więc bez problemu w takiej sytuacji polityka przesunięto, a do gotowej aparatury, do stołu operacyjnego, do lekarzy wwieziono papieża. Nie wierzyli, że go uratują. Dowodem jest to, że mu tego palca roztrzaskanego nie złożyli. Po co trupowi do trumny palec składać?
Dziwisza poprosili, żeby dał ostatnie namaszczenie. Uczynił to. Oni wraz z Megi klękli na korytarzu kliniki i się modlili na różańcu. Tysiące ludzi na placu Świętego Piotra po tym zdarzeniu uklękło i modlili się, i modlili się. Ktoś na fotelu papieskim położył bukiet czerwonych róż. Ludzie po parafiach otwierali kościoły i modlili się, i modlili się, i dyżurowali, i modlili się. Cały świat. W Krakowie 100 tysięcy młodzieży zebrało się na rynku, choć były to juwenalia, zabawy studenckie, zawiesili juwenalia, nie będą tańczyć i śpiewać wtedy, kiedy papież umiera. I modlili się. Słynny biały marsz. Wszyscy ubrani na biało na cześć papieża. Biel na całym rynku. Operacja trwała prawie do północy. Przyrządy pokazywały, że funkcje życiowe nikną. Jeden z lekarzy z operacji mówi: odchodzi nam. Na to główny lekarz, który operował papieża, powiedział zdanie: zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, teraz go tylko Matka Boża może uratować. Skończył to zdanie mówić, a te linie prawie płaskie zaczynają się podnosić. Jest nadzieja. Otworzył oczy w piątek. Pierwsze pytanie, która godzina? 11:45. Ojej, tak późno, a myśmy jeszcze komplety nie odmówili, mówi do Dziwisza papież, czyli po prostu kapłańskiej modlitwy wieczornej. Tłumaczą mu, że to nie północ, tylko południe i nie środa, tylko piątek. A to, co się stało między środą a piątkiem, to jest jeden wielki cud. Trzeba też dodać, że na torze tego drugiego pocisku, który go przeszył na wylot, w linii prostej był kręgosłup. Dlaczego pocisk nie rozwalił kręgosłupa, tylko przeszedł obok? Nikt nie jest w stanie tego wyjaśnić. Gdyby rozwalił kręgosłup, to by uśmiercił albo przynajmniej unieruchomił papieża do końca życia. Papież później stwierdził w kazaniu bardzo prostym zdaniem opisał tę rzeczywistość. Jedna ręka otworzyła się w moim kierunku, żeby mnie zabić, druga, matczyna ręka, wyciągnęła się, aby mnie osłonić.
Pas przestrzelony, który nosił wtedy w chwili zamachu, przekazał na Jasną Górę, tam go można widzieć, jako wotum wdzięczności. A pocisk, który przeszedł przez niego, przekazał Fatimie, do sanktuarium do Fatimy. Co robić z pociskiem, nie? Do słoika dać, gablotki jakieś, powiesić na jakimś łańcuszku. Akurat Matka Boża, ta figura Matki Bożej Fatimskiej była czyszczona. I zauważono prostą rzecz. Jej korona jest koroną zamkniętą, bo są takie korony też otwarte. To jest zamknięta korona. I zauważono, że ona przecież ma w środku dziurę, w centralnym miejscu. No, taki zbieg okoliczności. Był to otwór kalibru pocisku, który papieża przestrzelił. Nie musieli nic zmieniać, nic szlifować, nic lutować, tylko wcisnęli pocisk w ten otwór. I on tam, jak wiecie, jest w tej koronie, noszony w czasie procesji fatimskich jako diadem od papieża. Pocisk, który przeszył papieża, ale który go nie zabił. Ali Akcza miał tylko jedno pytanie w czasie spotkania z papieżem. Dlaczego ty żyjesz? Bo ja roboty nie spartaczyłem. Szkolili mnie parę lat, żeby cię dokładnie, precyzyjnie zabić. Kto to jest ta Fatima, która cię ocaliła? No bo rzeczywiście Fatima to jest imię ukochanej córki Mahometa. Poza jego pierwszą żoną i matką, to jedyna kobieta, która ma murowane miejsce w raju muzułmańskim. Według Mahometa oczywiście. Oni wtedy byli tam panami na Półwyspie Iberyjskim, gdzie jest Portugalia teraz także. Jak zakładali wioskę, to dali jej imię właśnie córki proroka. Dlaczego ty żyjesz? Ja roboty nie zmarnowałem. Moi drodzy, te dwa wezwania papieża są dla nas testamentem i spadkiem. Jezu miłosierdzia, Maryjo, Matko moja. To drugie od tatusia, od ojca. Jako chłopiec, jako dziecko. Zawsze temu wierny, nawet tym wezwaniem papieskim, wcześniej biskupim, totus tuus, cały twój, Matko Maryjo.
A Jezu, ufam Tobie, no przypomina napis Jezu Miłosierdzia. Przypomina prawdę o sanktuarium miłosierdzia w Łagiewnikach. To się stało na naszych oczach. Moi drodzy, proszę sobie wyobrazić. Zakonnica, bidula, która nie miała pieniędzy, aby zapłacić za posag do klasztoru. Teraz się nie płaci, proszę się nie martwić. Jakby ktoś chciał iść do zakonu. Wtedy się płaciło. Dlatego, że nie miała pieniędzy, była zawsze tak zwanym drugim chórze, do najgorszych robót. Gotować żarcie dla świń to ona. Nosić worki z mąką w piekarni o 2:00 w nocy to ona. No nie była do modlitw, do katechezy tym bardziej. 6 klas szkoły podstawowej skończyła. I ona jest w historii świata najczęściej czytaną kobietą. Jej dzienniczek pobił wszystkie rekordy. Żadna kobieta w dziejach świata nie napisała żadnego tekstu, który byłby częściej czytany niźli siostry i drukowany, niźli siostry Faustyny. Po 6 klasach. Pan Bóg to umie pokazać. Te wszyscy mądrzy, utytułowani, nie wiadomo jak. A tutaj po 6 klasach napisała dzieło, które czytane jest w ponad tysiącach językach. Jest niesamowite. A obraz Jezusa Miłosiernego obecnie jest drugim po krzyżu najbardziej popularnym symbolem religijnym na świecie. Możecie go spotkać u niewierzących, możecie go spotkać u muzułmanów, u buddystów, Hindusów. Co oni w nim widzą, trudno powiedzieć, ale chcą mieć i go lubią, ten obraz. I nikt tego nie promował, nikt nie lansował. Ile wydali na reklamę? Nic. I to się stało za naszego życia. Myślę o swoim pokoleniu, bo dzieci to już będą mieć jako oczywiste. To się wszystko stało na naszych oczach. Papież Polak? Niemożliwe. Niemożliwe.
Zakonnica z Polski, najpopularniejszą zakonnicą świata? Niemożliwe. Nowy obraz religijny w świecie, a tyle ich jest, że kto tam będzie o nim pamiętał. Tylko się podpis oczywiście zmienia. Jezu, ufam Tobie po polsku w różnych językach świata, czasem tak dziwacznych, że nie rozumiesz, co tam pisze. A myśmy tego doświadczyli. Myśmy tego doświadczyli. Byłeś świadkiem największego pogrzebu w dziejach świata. Mówiłem wczoraj, wspominałem, 169 państw przysłało swoje oficjalne delegacje na pogrzeb Jana Pawła II. Niemożliwe. Ponad miliard ludzi brało udział w pogrzebie przez złącza satelitarne. Niemożliwe. W największym muzułmańskim kraju świata, po papie, czyli w Indonezji, jeżeli chodzi o ilość ludzi, nie? Największy. Po papieżu była 9-dniowa żałoba narodowa. Niemożliwe. A gdy jedziemy gdzieś w świat, to czasem doświadczamy tego, jak to niemożliwe. Profesorka ze Słowacji mówi: uczyłam się polskiego tylko dlatego, że papież jest Polakiem i chciałam go czytać. W Bułgarii byłem na Uniwersytecie Sofijskim. Grupa profesorek uczyła się polskiego, bo tylko mieli jedno Pismo Święte, w czasach komuny oczywiście, i to było w języku polskim, więc się dla języka polskiego się nauczyli dla czytania Biblii. Do tej pory umieją oczywiście świetnie. I ta profesorka ze Słowacji mówi: pamiętajcie, my patrzymy na was jako na naród miłosierdzia. W Meksyku jesteśmy na pielgrzymce, a Meksykanie dowiaduje się, że my z Polski. Z Polski? To wyście nam papieża dali? To wyście nam dali siostrę Faustynę? Wszyscy po jednej pamiątce bierzecie sobie za darmo. Co chcecie? Aż głupio było, bo to przecież biedny człowiek na straganie, gdzieś tam w tych zabytkach meksykańskich. Ale było niezwykle przyjemne. Podziwiający, że ktoś z Polski do niego dojechał, z narodu, którego pochodzi papież.
No tam go pamiętają niesamowicie. To przechodzi ludzkie pojęcie. To my z bliska go widząc nie rozumiemy jeszcze, bo to jak ktoś za blisko przeżywa, to nie wie, jak to ważne było, co było. Nie umie tego ocenić jeszcze, dopiero dystans trzeba. I wtedy zobaczymy, co to znaczyło wszystko. A dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za wszystko. Panie, dziękujemy za te doznania, za te przeżycia, za te Jego modlitwy, za Jego świadectwo, za tę siostrę Faustynę, za ten obraz miłosierdzia, za ten pontyfikat. Każdy z nas jakoś tam brał w tym udział. Pytałem młodych na Światowych Dniach Młodzieży w Krakowie, pytałem ich, nie baliście się przyjechać? Straszyli was zamachami bombowymi, pistoletami, terrorystami. My musieliśmy zobaczyć ten naród, z którego pochodzi papież i gdzie jest światowa stolica miłosierdzia Bożego. No i co, zawiedliście się? Skąd? Przecież jesteście cudowni. To, co się działo. Boże kochany. Murzyni ośpiewywują staruszkę, którą spotkali w tramwaju. Ona zachwycona. Dalej tramwajem jedzie, co tam przystanek. Niech śpiewają, jak się cieszą. A jedna z dziewczyn francuskich, młoda dziewczyna, mówi, jak to jest możliwe? U was młodzi z krzyżem w ręku, idzie procesja gdzieś 100 młodych ludzi, dwie gitary, skaczą, śpiewają, tańczą, a u nas z krzyżykiem się nie można pojawić na szyi, bo ci zaraz mogą upomnieć, że symbolami religijnymi razisz oczy tych, którzy nie wierzą. A co to za problem? U was nie ma żadnego. No, niesamowite to było. Doświadczenie, doznanie. Moi drodzy, dziękujemy Panu Bogu za te wielkie doznania, za te wielkie świadectwa, za Jana Pawła II, za siostrę Faustynę, a przede wszystkim za te tajemnice, które się przez nas spełniają. Wy jesteście z tego narodu, z tej społeczności. Jesteście katolikami. Jesteście tymi, którzy byli świadkami tych wielkich wydarzeń. Jezu, miłosierdzia, Maryjo, Matko nasza. Amen.